Nie daj się ponieść pustce.
Ogarnia cię zepsucie. Nie mogę cię uzdrowić, mogę je tylko powstrzymać.
Świetnie! Więc po tym wszystkim dołączę do wesołego klubu Arymana?
Tylko Aryman potrafi tworzyć zepsutych.
<laughs> Więc po prostu umrę.
Żyzne pole, uzdrowienie może oczyścić zepsucie, jeśli tylko uda mi się je powstrzymać do czasu, aż tam dotrzemy. Pośpieszmy się!
No i witam was, kochani moi, po krótkiej przerwie spowodowanej <clears throat> no, tym, że albo nie miałem czasu na nagrywanie, bo znaczy no w sumie <laughs> głównie tym, co nie, ale to się rozbija na pracę, że często jeździłem, albo że nie miałem po prostu możliwości takiej, warunków i tak dalej. No i czasami chęci. Ale okej, wracamy. Swoją drogą pewnie musicie się żalić w duchu, co to odcinki takie krótkie, no jednak <clears throat> też to wynikło z tego, no, że poprzedni skończył się taką nowinką, jaką się skończył. O, proszę bardzo, faile. Więc ten odcinek powinien być tak swoją drogą połączony razem z tym poprzednim. <clears throat> I to by była wtedy normalna długość. Aha, i jeszcze jedna bardzo ważna uwaga. Ze względu na właśnie mój brak czasu, ten materiał różni się tym od poprzednich, że gameplay nagrałem sobie wczoraj, a teraz po prostu dogrywam na luźno z kawką w ręce komentarz głosowy. Tak, więc jak widzicie, alchemik, bo to był chyba alchemik, został pokonany i teraz musimy pójść do żyznego pola. My niestety zostaliśmy przytruci. Tak, tym całym zepsuciem. A teraz będziemy musieli się uporać. Na co narzekam? Narzekam na to, na co nie narzekałem na początku gry. Mianowicie narzekam na moje FPS-y. Jest ich teraz tragiczna ilość. Nie wiem, na początku tak nie było. Ojej, to jest słabe. Nie wiem, załamałem się wczoraj, jak zobaczyłem te 10 klatek na sekundę i mówię nie, nie, tak nie chcemy robić. <clears throat> No ale cóż, co tu mogę wam więcej powiedzieć? Swoją drogą, jak tak się komentuje już nagrany materiał, to jest dużo trudniej coś zajmować cały po prostu czas antenowy na gadanie, że tak się powiem, niż jakbym miał komentować na żywo. Ach, zimno, co? Hehe. O, proszę bardzo, tu już zginęliśmy. Postanowiłem tych faili nie wycinać, bo odcinek byłby jeszcze krótszy. A to już chyba była przesada.
Na szczęście tutaj nie będzie zagadek logicznych, przez co dosyć szybko się uporamy z tą całą trasą. A co do tak przyszłości, ja nie wiem, czy nie będzie małego przestoju na kanale, ale nie to właśnie, że mi się nie chce nagrywać, bo nagrywać mi się nawet chce, tylko właśnie nigdy nie mam czasu.
Gotowy, by iść dalej?
Zawsze coś mnie powstrzymuje.
Cóż, moglibyśmy zostać tutaj. Piękny widok.
Jesteś gotowy, idziemy.
No i dalej. No, a tak zwracając się do pogody, u was też tak zasypało? No u mnie to jest tragicznie, no chyba nie wiem, z 30-40 cm śniegu. I jest tak zimno. Brrr. O, proszę bardzo.
Eliko!
Oczywiście mądry Angar musiał nie nacisnąć R.
Gotów do drogi?
Teraz widzę swoje wszystkie głupoty, jakie popełniam. O, tak powinno się robić. O matko, dawno nie komentowałem, trochę się wybiłem z rytmu, powiem wam szczerze. <clears throat> Mam nadzieję, że to jakoś wyjdzie. Tak, i tutaj jest dużo takich elementów dość dużo trudniejszych niż na początku gry, gdzie trzeba... <coughs> O Boże, przepraszam, chory byłem i jeszcze nie wyzdrowiałem. Gdzie trzeba... Gdzie jest ciąg różnych elementów, których trzeba się złapać. I to trzeba wykonać jedno po drugim po prostu, żeby nie spaść. Tak jak na przykład tutaj. Trzeba było nacisnąć R, potem znowu R i już możemy się zawiesić beleczki. <clears throat>
Dziękuję.
No te wiatraki na początku to ja się trochę ich bałem, ale potem okazało się, że one z automatu się zatrzymują, jak do nich podbiegamy. Także co do tego to luz. Przynajmniej póki co. No i co, idziemy coraz wyżej. Mam wrażenie, że już zaraz dojdziemy do tego żyznego pola. I tam chyba, znaczy nie chyba, tylko na pewno tam zakończę odcinek, ponieważ więcej materiału nie mam nagranego.
I kurczę, powiem wam szczerze, jest teraz 9:20 rano, a ja mam mniej więcej tak do 11 czas, więc hipotetycznie mógłbym nagrać jeden odcinek, taki cały dobry.
Zamieńmy się!
Tylko że się zastanawiam, czy ja dam radę, bo jestem taki jakiś rozespany, jeszcze trochę chorawy. <coughs> O Boże. Więc może jak zrobię sobie śniadanie, takie porządne, wypiję kawę całą, to może mnie wtedy jakoś natchnie. No zobaczymy. Także mój przekaz na dziś to
No i proszę. Trzymasz mnie?
nie przejmujcie się, znaczy, no tak, no w sumie nie przejmujcie się, jeżeli odcinków długo nie będzie, ponieważ ja nie znikam na zawsze, tylko po prostu nie mam kiedy nagrać, o, że tak powiem. A no i moje kilka klatek na sekundę też jest minusem, szczerze wam powiem. <clears throat> No i proszę bardzo, mamy żyzne
I jeszcze krok.
Czas sprawdzić, czy uzdrawianie zadziała.
pole, w końcu możemy je uzdrowić i zdjąć z siebie to zepsucie.
Zadziała, prawda?
Zatem lecimy. O, mała pogawędka i kończymy.
Zadziałało. Zepsucie zniknęło.
Miło usłyszeć ulgę w twoim głosie. Myślałem, że masz pewność, że to pomoże. Chyba jednak możemy zmienić nasze przeznaczenie. Teraz ty mi coś powiedz.
Zapomniałeś, że pytałam także o złoto.
Znalazłem je.
Znalazłeś. Jesteś złodziejem.
Jestem podróżnikiem.
Jesteś złodziejem.
Odzyskuję porzucone mienie. Byłem kilka dni drogi stąd. Usłyszałem o grobowcu. Trochę kopania, trochę ukrywania się. I mógłbym obładować 20, 30 oślic, gdyby nie pojawili się ci strażnicy.
Ale i tak udało mi się uciec z wystarczającą ilością złota na przyjemne życie przez parę lat.
Okradasz zmarłych?
To dużo prostsze niż okradanie żywych. Czym sobie zasłużyłem na taką karę? Tak, wziąłem trochę złota, ale jego właściciele nie żyją od 300 lat.
Czy ktoś gdzieś na ciebie czeka?
Cały świat, tysiące ludzi.
Naprawdę nie masz nikogo bliskiego?
Nie potrzebuję nikogo, ufam sobie.
Ufanie tylko sobie samemu to przepis na samotność.
Jeśli polegasz na kimś innym, na pewno cię zawiedzie.
Ty mnie nie zawiodłeś.
Nie znasz mnie wystarczająco długo.
Opowiedz mi o swojej rodzinie.
Nie mam rodziny.
Chyba skądś pochodzisz.
Tak, ale wybieram się w przeciwnym kierunku.
No i dobra, przykro mi, ale niestety dzisiaj to chyba na tyle, więc...
Czujesz się lepiej, Eliko?
Tak jest, więc mi pozostaje pozbierać te piaski dusz, a was pożegnać. Zatem do zobaczenia w kolejnym odcinku, mam nadzieję, że będzie on jak najprędzej. A tymczasem trzymajcie się. Tak jest.